Na poddaszu starego, drewnianego domu, gdzie przez małe okienko zawsze zaglądały gwiazdy, mieszkała pani Zofia, kustoszka najpiękniejszych świątecznych wspomnień. Miała siwe włosy, zawsze upięte w elegancki kok, nosiła kolorowe swetry własnej roboty i kolekcjonowała stare bombki choinkowe. Ale nie były to zwyczajne ozdoby. Każda z nich kryła w sobie magiczną historię. Na środku poddasza stała ogromna dębowa skrzynia, a w niej, starannie owinięte w miękką bibułkę, spoczywały bombki zbierane przez pokolenia. Tego zimowego poranka pani Zofia jak zwykle weszła na poddasze z kubkiem gorącej herbaty, by rozpocząć coroczny rytuał sprawdzania swojej kolekcji przed świętami. Dzień dobry, moje kochane, szepnęła, delikatnie otwierając wieko skrzyni. W tym momencie przez okienko wpadł promień zimowego słońca, odbijając się w szklanych powierzchniach bombek i wypełniając poddasze tęczowymi refleksami. Nagle pani Zofia usłyszała ciche pukanie do drzwi. To była jej sąsiadka z wnuczką, małą Hanią, której oczy zawsze błyszczały ciekawością. Dzień dobry, pani Zofio, powiedziała nieśmiało Hania. Babcia powiedziała, że ma pani najpiękniejsze bombki na świecie. Czy, czy mogę je zobaczyć? Pani Zofia uśmiechnęła się ciepło. Oczywiście, kochanie. Właśnie miałam zacząć je przeglądać. Ale muszę cię uprzedzić. To nie są zwykłe bombki. Każda z nich ma swoją historię, a niektóre, niektóre są naprawdę magiczne. Hania usiadła na małym pufie obok skrzyni, a jej oczy rozszerzyły się z zachwytu, gdy pani Zofia zaczęła wyjmować pierwsze bombki. Zobacz te, powiedziała kustoszka, trzymając w dłoniach delikatną, srebrną bombkę z namalowanym zimowym pejzażem. To bombka pierwszego śniegu. Kiedy przyłożysz do niej ucho, możesz usłyszeć szelest padających płatków. Hania ostrożnie wzięła bombkę i przyłożyła ją do ucha. Jej twarz rozjaśnił uśmiech, gdy rzeczywiście usłyszała delikatny szum, jakby tysiące płatków śniegu tańczyło w powietrzu. A ta? Kontynuowała pani Zofia, wyjmując czerwoną bombkę z złotymi wzorami. To bombka świątecznych zapachów. Wystarczy ją delikatnie potrzeć, by poczuć aromat pierników, cynamonu i świerkowych igieł.
Gdy Hania dotknęła bombki, całe poddasze wypełniło się cudownym świątecznym zapachem. Z dołu dobiegł głos jej babci. Co tam się dzieje? Czuję zapach moich ulubionych pierników. Następna była krystalicznie przezroczysta bombka, wewnątrz której wirował maleńki złoty pyłek. To bombka świątecznych życzeń, wyjaśniła pani Zofia. Podobno, jeśli długo się w nią wpatrywać, można zobaczyć swoje największe świąteczne marzenie. Hania wzięła bombkę w dłonie i patrzyła zafascynowana, jak złoty pyłek formuje się w różne kształty. Widzę, widzę choinkę, a pod nią całą moją rodzinę. I jest też tata, który zawsze pracuje daleko. Czy to znaczy, że przyjedzie na święta? Pani Zofia uśmiechnęła się tajemniczo. Bombka świątecznych życzeń nigdy się nie myli, kochanie. Kolejna bombka miała kolor głębokiego granatu i była pokryta maleńkimi gwiazdkami. To bombka zimowych melodii. Każda gwiazdka na jej powierzchni to inna kolenda. Wystarczy jej dotknąć, by ją usłyszeć. Gdy Hania delikatnie dotknęła jednej z gwiazdek, w powietrzu popłynęły dźwięki jej ulubionej kolendy. Tak ciche, że słyszały je tylko osoby znajdujące się na poddaszu. A ta? Zapytała dziewczynka, wskazując na szczególnie piękną bombkę w kolorze zielonego szkła, wewnątrz której zdawał się płonąć maleńki płomyk. Ach, to bombka świątecznego ciepła, westchnęła pani Zofia. Jest jedną z najstarszych w mojej kolekcji. Mówi się, że jej płomień to iskierka z pierwszego świątecznego kominka, przy którym rodziny zaczęły się gromadzić, by wspólnie świętować. Gdy Hania wzięła bombkę do rąk, poczuła przyjemne ciepło rozchodzące się od jej serca, jakby ktoś otulił ją niewidzialnym ciepłym kocem. A teraz, powiedziała pani Zofia, sięgając na samo dno skrzyni, pokażę ci coś wyjątkowego. Wyjęła stamtąd małe drewniane pudełeczko, a w nim, na aksamitnej poduszeczce, leżała najmniejsza bombka, jaką Hania kiedykolwiek widziała. Była wielkości naparstka i miała mleczno-perłowy kolor. To bombka wspomnień, szepnęła pani Zofia. Pokazuje najpiękniejsze świąteczne wspomnienia osoby, która ją trzyma. Spójrz!
Gdy Hania wzięła maleńką bombkę do ręki, jej powierzchnia zaczęła się mienić, a wewnątrz pojawiły się obrazy. Ona, jako malutka dziewczynka, robiąca pierwsze pierniczki z babcią. Tata czytający jej świąteczne historie przed snem. Mama ucząca ją robić łańcuch na choinkę. Ale tam są też obrazy, których nie pamiętam, zauważyła zdziwiona Hania. To dlatego, że bombka wspomnień pokazuje nie tylko przeszłość, ale też przyszłość. Te wspomnienia, które dopiero się utworzą, wyjaśniła pani Zofia z uśmiechem. O, spójrz, widzisz ten obraz? To chyba tegoroczne święta. W bombce pojawił się obraz całej rodziny Hani, siedzącej przy wigilijnym stole, włącznie z tatą, który szeroko się uśmiechał. Spędziły całe przedpołudnie, oglądając kolejne bombki. Była tam bombka północnej zorzy, która wypełniała pokój tańczącymi światłami, bombka śnieżnych opowieści, w której płatki śniegu układały się w litery tworzące zimowe historie, i bombka świątecznych spotkań, która stawała się cieplejsza za każdym razem, gdy zbliżała się do niej druga osoba. Gdy nadszedł czas, by się pożegnać, pani Zofia zatrzymała Hanię przy drzwiach. Poczekaj, kochanie, mam coś dla ciebie. Sięgnęła do kieszeni swetra i wyjęła małą, błękitną bombkę. To bombka nowych początków. Daje się ją komuś, kto ma czyste i dobre serce, by mógł rozpocząć swoją własną kolekcję magicznych wspomnień. Oczy Hani napełniły się łzami szczęścia. Dziękuję, pani Zofio, będę o nią dbać jak o największy skarb. Wiem, kochanie, odpowiedziała pani Zofia, przytulając dziewczynkę. I pamiętaj, prawdziwa magia świąt nie kryje się w samych bombkach, ale w historiach i wspomnieniach, które przechowują. W miłości, którą dzielimy się z innymi i w radości, którą znajdujemy w małych cudach każdego świątecznego dnia. Gdy Hania wróciła do domu, pierwszą rzeczą, którą zrobiła, było znalezienie specjalnego miejsca dla swojej bombki. Postawiła ją na parapecie, gdzie padało na nią światło zimowego słońca. Za każdym razem, gdy na nią spoglądała, bombka delikatnie połyskiwała, jakby mrugała do niej przyjaźnie. A kiedy w Wigilię jej tata rzeczywiście przyjechał do domu, Hania zrozumiała, że magia czasem naprawdę się spełnia. Trzeba tylko w nią wierzyć i mieć otwarte serce, by ją dostrzec.
I tak kończy się nasza dzisiejsza opowieść. Ale gdziekolwiek jest stara skrzynia pani Zofii, wciąż pełna jest magicznych bombek. Każda ze swoją własną historią do opowiedzenia. A jeśli kiedyś usłyszycie delikatny dźwięk, jakby szkło nuciło świąteczną melodię, to znak, że gdzieś niedaleko jest zaczarowana bombka, czekająca, by podzielić się swoją magią. Jeśli podobała Wam się dzisiejsza historia, zapraszam do pozostawienia łapki w górę oraz dołączenia do naszej świątecznej drużyny poprzez naciśnięcie przycisku subskrypcji i dzwoneczka. Kolejna bajka już jutro o siódmej rano. Do zobaczenia w następnym zimowym okienku.